Dzisiejsze spotkanie było takim drugim bardzo ważnym wydarzeniem w życiu Samograja. Pierwsze mieliśmy w maju, 10 maja w Teatrze Maska. Dzisiaj bardziej kameralnie spotkaliśmy się w wąskim gronie z tego względu, że Samograj wprowadza zupełnie nową jakość. Samograj teraz idzie wielotorowo. Różnimy się w zasadzie, są cechy wspólne, niemniej jednak powstało kilka innowacyjnych koncepcji, które zamierzamy wprowadzać. Po pierwsze, takie kluczowe zmiany to to, że wprowadzamy własne produkty pod naszą marką, czyli z rynku wspieramy świetnych producentów czy importerów genialnych produktów i chcemy pod marką Samograj wpuścić je w rynek dla naszej społeczności na szczególnych warunkach. Po drugie, co jest bardzo ważne, to w ramach inicjatywy Samograja powstaje kilka zewnętrznych projektów, takich jak Miasta Kultury, Żywa Reklama, Program Wakacyjny, Klikalnia, Rozkosznik czy Seniorado i każdy z nich tak na dobrą sprawę skierowany jest do różnych grup społecznych. Ale wszystko ma na celu to, żeby każdy, kto odwiedza poszczególne strony, te, które wymieniłem, wcześniej czy później chciał zostać klubowiczem Samograja, ponieważ wtedy będzie na tych poszczególnych stronach miał specjalne przywileje, specjalne korzyści dla siebie. I wszystko do tego idzie. Czyli dzisiaj w zasadzie Samograj jest zupełnie czymś innym, choć ma części zbieżne z tym, o czym mówiliśmy w maju. Wyniknęło to oczywiście z różnych faktów, które się zadziały po drodze, niemniej jednak uważam, ja jestem jako prezes firmy Creative Solutions Network, czyli właściciela marki Samograj, bardzo szczęśliwy właśnie z tego powodu, że musiały się zadziać pewne rzeczy, żebyśmy mogli otworzyć oczy i wypuścić Samograj na otwarte wody, bo tak to trzeba by powiedzieć. Dzisiaj mamy otwarte wody oceanu w zasadzie i możemy płynąć tam, gdzie chcemy.
Tak jak było założenie naszego klubu od samego początku właśnie, kiedy startowaliśmy, że innowacyjność, rewolucyjność to właśnie są sztandarowe, jakby flagowe nasze założenia i dokładnie dalej całą tą samą drogą idziemy. Rozwój, rozwój, rozwój. To, o czym już wspomniał Robert, o nowych portalach, które się już stworzyły, to jest jedna z linii, jedna z dróg. Drugą tak naprawdę, którą zapoczątkowujemy tak naprawdę od dzisiaj z podpisaniem oficjalnej umowy, wprowadzamy firmy, bardzo innowacyjne, rewolucyjne firmy ze swoimi produktami, absolutnie wyjątkowymi. Są to produkty najwyższej klasy, to po pierwsze, ale tak naprawdę technologii, która w Polsce została wymyślona, opatentowana i dzisiaj tak naprawdę wyznacza kierunki, standardy, które na świecie nikt jeszcze tak naprawdę nie powtarza. Tak, czyli mówimy o firmie kieleckiej Invex Remedy ze swoją linią, gamą produktów, suplementów, ale również kosmetyków, które będziemy mogli dla naszych klubowiczów zaoferować. Tak jak już wspomniałem, absolutna Absolutna nowość technologiczna, która wyprzedza, z tego co wiem i rozmawiałem ze współtwórcą właśnie firmy Invex, wyprzedza całe pokolenie, tak naprawdę to, co dzisiaj jest znane na rynku. Tak? I co najważniejsze, bardzo szybko będziemy mieć te produkty i tą linię tak naprawdę produktów w naszym systemie dystrybucji na wyłączność. Tak? To jest jedna z firm, o której szeroko właśnie już w naszych portalach będziemy mówić, promować i dawać informacje właśnie o ich założeniach. Drugą z firm jest to firma również naszego tutaj, można powiedzieć, manufaktury podkarpackiej, producenta oleju bardzo wysokogatunkowego, jakościowego oleju lnianego i wszelkie najważniejsze walory, które tak naprawdę on dzisiaj nam dla naszego zdrowia może dawać i daje. I dokładnie te firmy zapoczątkowują jakby nowy okres w tej dziedzinie, tak? Czyli w dziedzinie tego trendu niejako można powiedzieć MLM-u w założeniu właśnie Samograja, ten właśnie dział, który dotyczą, bo automatycznie one będą objęte naszym autorskim właśnie planem premiowym dla tylko i wyłącznie naszych klubowiczów, ale to jest początek i nie koniec oczywiście. Nowe propozycje już mamy w przygotowaniu, nowe firmy po to, aby właśnie te standardy innowacyjności, rewolucyjności, no i właśnie tego, co chcemy naszym klubowiczom oferować, absolutnie wynosić jak największe poziomy i tego właśnie sobie życzymy.